Siema Wam wszystkim, cześć i witajcie. Dzisiaj będzie odcinek comentary, czy jak to się tam ładnie nazywa. Mianowicie skomentujemy sobie pewną sytuację, która często się pojawia na moim kanale. No może nie na moim kanale, do mnie prywatnie często z tym tematem piszecie. Mianowicie, jaki to odpowiedni wiek, ażeby zrobić sobie uprawnienia na ciężarówki. Zapraszam do oglądania. Bum, tutaj będzie intro, wcale intra nie będzie, nie chcę się edytować, więc idzie wszystko na żywo. Moi drodzy, e, ostatnio trafiło do mnie zapytanie, nie pierwsze już, e, co robić, bo chcę, tak e, parafrazuję troszeczkę ten, e, tego maila, tą, tą wiadomość, ponieważ większość tych wiadomości wygląda bardzo, bardzo podobnie, w podobny sposób jest napisana. E, mianowicie często wygląda w ten sposób, że słuchaj Kempa, mam czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt lat, bo i takie wiadomości dostaję. E, robię zupełnie coś innego, pracuję w biurze, jestem, nie wiem, e, jeżdżę pociągiem, sprawdzam bilety, czyszczę opony w odrzutowcach, no różne są zawody, ale nigdy mi to nie sprawiało przyjemności. E, chciałbym zostać kierowcą. E, I tutaj sytuacje są dwie, moja żona już jest, <laughs> w cudzysłowie mówiąc, stara, dzieci odchowane, czy w ogóle nie mam rodziny. E, no ogólnie chodzi o to, że stateczny facet chce zmienić swoje e, dotychczasowe życie. I pytanie, czy nie jestem już za stary na to, żeby zmieniać to swoje życie. E, I odpowiedź dla niektórych, moja odpowiedź, oczywiście możecie się z tą teorią nie zgadzać, ale według mnie e, wiek, oczywiście tam nie wiem, siedemdziesiąt plus, no to już nie jest za bardzo wiek do tego, żeby zostać kierowcą, ale w dobie dwudziestego pierwszego wieku, mamy teraz dwa tysiące dwudziesty, uważam, że czterdzieści, czterdzieści pięć, nawet pięćdziesiąt lat to jest jak najbardziej wiek ok, jeżeli chcemy zostać zawodowym kierowcą. I mówię tutaj o całkowitym rozpoczynaniu tej swojej kariery, czyli tak od podstaw. Przykładowo, siedzimy w biurze, podbijamy pieczątki, ale zawsze nas ciągnęło do tej trackerki, zawsze chcieliśmy zostać kierowcą zawodowym. To jest nasza pasja życiowa, że tak powiem. Zawsze nas to interesowało. No ale czterdzieści pięć, już tak uprośćmy, uśrednijmy, czterdzieści pięć lat, żeby zostać kierowcą zawodowym. No, czy to nie jest za późno? Otóż, moi drodzy, przejedziemy sobie koło jakiejś sytuacji teraz awaryjnej na drodze, ale spoko, wszystko na poboczu. Otóż, moi drodzy, ja osobiście uważam, że nie, że czterdziestka piątka, tak w przybliżeniu, nawet te pięćdziesiąt lat, to jest oczywiście, to nie można mówić o jakimś zaczynaniu wielkiej kariery w transporcie, tu specjalnie dajemy cudzysłów, ale w zupełności zaczynając w tym wieku jesteśmy w stanie znaleźć sobie pracę. Być może nie będzie to już takie proste jak w wieku dwudziestu pięciu lat, ale ja też uważam, że Pracodawca, jak się do niego przyjdzie i powie się: słuchaj panie szef, ja jestem, e, jak widzisz, już człowiek stateczny, tak, głupot nie będę robił, bo dużo głupot to robi się właśnie przez wiek młodzieńczy, że człowiek tam ma różne dziwne pomysły, nie wiem, podriftować z całym składem, czy zaszpanować, pokazać, jak to się fajnie leci z góry sto sześćdziesiąt, et cetera, et cetera. Wiem, o co chodzi. A jednak człowiek, który ma już przekroczoną to czterdziechę, nawet trzydzieści pięć bym powiedział, troszkę inaczej do tego całego transportu podchodzi, więc warto wtedy według mnie e, próbować tych sił. I jeżeli idziemy na rozmowę z pracodawcą, mówimy właśnie, że tak wygląda nasza sytuacja, że chcemy zacząć ten cały transport, e, robimy uprawnienia, e, boimy się na początku sami spróbować, możemy zacząć z kimś, ten drugi kierowca nas z chęcią przyuczy. E, ja przynajmniej nie mam z tym problemu, jeżeli zdarza się taka sytuacja, że trzeba jakiegoś kierowcę przyuczyć, to proszę bardzo, zapraszam. E, nawet powiem uczciwie, że wolałbym przyuczać e, człowieka niezwiązanego z transportem, powiedzmy koło tej czterdziechy, niż człowieka związanego z transportem, który jeździ już dwadzieścia lat i miałbym go na przykład nauczyć jeździć po zachodzie. Przykładowo oczywiście, nie? Uważam, że tam już się nie da za bardzo zmienić niektórych nawyków. Ja nie mówię, że ja mam jakieś dobre instrukcje, żeby kogokolwiek uczyć, tylko czasami się zdarza, że tam tak wygląda sytuacja, że tam ktoś ze mną pojedzie w trasę. Więc, więc nie, nie wygląda to aż tak strasznie według mnie. Czekajcie, tu rondo, jak to się mówi, żeby lepiej widzieć, to muszę ściszyć radio. Taki żart sceniczny. Niestety to skrzyżowanie jest tak fatalne, że tu nic nie widzę. Dobra, jedziemy na pałę, trzeba zamknąć oczy i ruszamy, tak? Jedziemy, dobra, niech się dzieje, wola nieba. Nie no, żartowałem. Widać wszystko w lusterkach. Bez przesady, panowie i panie. To nie jest tak, że ja zamykam oczy, jak ruszam na skrzyżowaniu. Um, wracając do tematu. Tak, jeżeli e, pójdzie się na taką rozmowę, szef przyszły widzi, że jesteśmy człowiekiem takim rozsądnym, stabilnym, e, to jak najbardziej uważam, że e, powinniśmy próbować. Tym bardziej, jeżeli od zawsze nas to interesuje. Jeżeli siedzisz przed komputerem, oglądasz sobie Kempę Truckera, czy Nasiera, czy, czy Tkaczyka, czy, czy Adriana, czy no jest paru tych truckerów, czy Iwonę, jest parę tych kanałów e, e, na YouTubie, które pokazują tą trackerkę i Cię to interesuje, lubisz sobie na to popatrzeć. Jeżeli tam lubisz sobie czasami zagrać w Euro Truck Simulator e, i ogólnie na parkingu, jak widzisz ciężarówkę, to Cię to interesuje, dlaczego to ma dwa zbiorniki, dwa akumulatory, tyle kół i tak dalej. Jest to temat, który, który sprawia Ci dużą frajdę, a najlepiej jak jeszcze pojedziesz na jakiś zlot ciężarówek, zobaczysz, co tam, co tam jest, jak to wszystko wygląda, lubisz sobie pogadać z kierowcami. Jeżeli to jest Twoja pasja, to wiek nie stanowi tutaj dużej bariery, według mnie osobiście. Ja polecam może nie jakoś drastycznie rzucać wszystko i lecieć od razu, robić uprawnienia i, i zmieniać całkiem swoje życie, ale jeżeli masz możliwość, masz odłożone pieniądze, chcesz spróbować, Czemu nie? Jest jeszcze opcja taka, że możesz spróbować przejechać się z jakimś kierowcą, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, posmakować troszeczkę tego. Są takie możliwości, żeby spróbować. Jakichś znajomych tam zawsze gdzieś się trafi, przejechać się z nimi. A jeżeli nie, to najprawdopodobniej masz uprawnienia na B i to jest dobry pomysł na spróbowanie trackerki takiej od wewnątrz. Przejechanie się po prostu, no, znalezienie sobie pracy, nawet tak wiecie, przyściemnić trochę, że szukamy pracy, a pojechać na tydzień czy na dwa, zobaczyć, jak ten transport wygląda, bo busy to takie małe ciężarówki, one prawie tak samo to wszystko wygląda, dokumenty też trzeba wypisać, też trzeba ten towar załadować, też czasami trzeba go spiąć, więc jak najbardziej na busach warto spróbować, jeżeli boicie się na samym początku tych dużych, e, nawet nie zrażając się, że a, ja to chcę od razu na ciężarówki. Nie, busy też są na początku fajne i tak jak mówię, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt to jak najbardziej jest wiek, w którym jeszcze warto się zainteresować i warto spróbować tego wszystkiego. Także zadajecie mi pytanie, czy czterdziestka piątka to jest odpowiedni wiek, wiek na trackerkę, czy jeszcze mogę? Moja odpowiedź brzmi, tak, jeszcze możesz. I tutaj obawy od razu rozwieję, które często się pojawiają. A co ze spinaniem, a co ze włażeniem na naczepę, a co z awarią na drodze. No drodzy, tak jak mówię, dwudziesty pierwszy wiek, jeżeli trafimy na firmę, która rozsądnie do tego podchodzi, wymiana koła robi to serwis najczęściej. Eee, spinanie, boi się spinania, boi się włażenia na, na firankę. Wszystko to jest technika. Jeżeli ogarniesz dobrze technikę, a technika to jest kwestia, nie wiem, tygodnia, dwóch, albo jak ktoś Ci pokaże, jak, jak plandekę e, na żuku przerzucić, albo jak firankę rozpiąć, to nie jest fizycznie ciężka praca, jeżeli zna się dobry sposób na to, nie? E, wspinanie się na drabinę, no zdarza się, ale jeżeli tego się obawiasz, no to są roboty, na których nie musisz tego robić. Przykładowo e, może to być wywrotka, e, na której nie musisz tam wchodzić, tylko co najwyżej tą plandekę zarzucić mm, na górze, ale tam jest drabinka, to nie jest takie straszne. Jeżeli tego się też obawiasz, kontenery, na kontenerach nie trzeba nigdzie włazić, wystarczy spiąć e, cztery śruby, skręcić, to jest mega proste, e, i dokumentów dopilnować. Tutaj akurat e, starszy wiek się sprawdza, bo niczego nie przeoczymy, no te dokumenty trzeba po prostu mieć każdy punkt odhaczony, że tak to uproszczę. Czy nawet chłodnie, no na chłodniach, no tak jak ja jeżdżę, to czasami się zdarza załadunek, rozładunek, ale są też chłodnie, w których tego nie trzeba robić, po prostu trzeba tam sobie odpowiednio to wszystko wybrać. Są też takie e, e, roboty na chłodniach, czy na liniówkach, czy na B D F-ach, to się chyba tak nazywa, że tam faktycznie nie wchodzimy nawet na naczepę, wystarczy sobie to wszystko dobrze dopasować. Więc wtedy e, nasza praca opiera się tylko na tejże kierownicy, na prowadzeniu pojazdu, pilnowaniu tachografu i dokumentów, więc masz czterdzieści pięć lat, zastanawiasz się, czy zostać zawodowym kierowcą. A odpowiedź brzmi: zostań, spełniaj swoje pasje. Jak się nie uda, zawsze możesz powiedzieć, że próbowałeś. A jak nie będziesz próbował, przyjdzie wiek sześćdziesiąt plus i powiesz, no miałem możliwość, miałem kasę, miałem wolny czas, nie skorzystałem.
I wtedy pretensja tylko do siebie. Dobra, zostawiam Was z takim krótkim comentary. Mam nadzieję, że się podobało <laughs> i ten kadr, że Wam się podobał. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.